Polega na nadaniu szybie właściwości odpychających wilgoć, właściwości hydrofobowych i polega na połączeniu szkła z impregnatem, dzięki czemu zwiększa swoje napięcie powierzchniowe. No i krople deszczu, wilgoć, woda nie chcą przywierać do szkła. Są wręcz tak jakby odpychane elektrycznie, można to do tego porównać.
Sam proces hydrofobizacji jest procesem prostym, ale wymaga dużej dokładności.
Przede wszystkim musimy pracować na wyczyszczonej powierzchni, na wyczyszczonym szkle. Taka szyba nie powinna mieć ziaren piachu, zanieczyszczeń, tłuszczy, które sprawią, że impregnat nie wejdzie w reakcję ze szkłem albo ta reakcja będzie ograniczona. My stosujemy zmywacz N S czterysta plus, który jest na bazie alkoholu i jeszcze nie pozostawia smug. Do przygotowania szyby także nadaje się roztwór alkoholu.
To jest praca ręcznie wykonywana, tutaj nie stosujemy żadnych maszyn, czyli potrzeba też sporo siły.
Albo bardziej umiejętności. Potrzebny jest refleks, trochę zapału, no i trzeba wiedzieć, co się robi. Podczas właściwej instalacji impregnatu nie należy zraszać całej szyby impregnatem, dlatego że on bardzo szybko odparowuje. Działamy partiami. Do wcierania stosujemy piankę. Nie stosujemy gąbki, która nam wypije impregnat. Nie stosujemy szmatki, która nam wypije impregnat. Potrzebna jest pianka, która ma strukturę bąbelków, które będą wciskać impregnat w powierzchnię szyby, w pory w szybie. Po takim zainstalowaniu impregnatu, po wtarciu go w całą powierzchnię szyby, należy zrobić sobie krótką przerwę, około czterdzieści pięć minut do godziny czasu. To jest czas, w którym zachodzi reakcja chemiczna, impregnat wchłania się w szybę, nadając jej tych właściwości hydrofobowych. Impregnacja nie zastąpi nam wycieraczek. Natomiast jeżeli mamy szybę zaimpregnowaną, przekraczamy prędkość pięćdziesięciu kilku kilometrów, sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, możemy już zapomnieć o używaniu wycieraczek. Szyba zostaje samoczynnie oczyszczona. W związku z tym, że ona odpycha wilgoć, kropelki wody uciekają z niej pod wpływem wiatru w każdą możliwą stronę, przeważnie do góry oczywiście, bo ten wiatr się ześlizguje przez maskę po szybie i na dach i oczyszczają nam całą szybę. Mamy większy komfort jazdy, większe bezpieczeństwo jazdy, przyjemność z jazdy, cała szyba się oczyszcza, nie ma zacieków. Te kropelki zachowują się troszeczkę jak krople na tłustej patelni albo jak krople rtęci.
Czy z zaimpregnowanej szyby łatwiej usunąć owady?
Tak, zdecydowanie łatwiej. Te pozostałości z owadów nie przywierają do szyby, wystarczy naprawdę szybę opłukać, o ile deszcz nie załatwi sprawy za nas. Taka zaimpregnowana szyba nie chce zamarzać. Ona broni się przed zamarzaniem. Całe auto będzie często zamrożone, a ta szyba ledwo co złapana jakimś lodem cienkim albo w ogóle będzie czysta.
Zastanawiam się zatem, czy jest sens na przykład impregnowania wszystkich szyb w aucie.
Myślę, że tak. My w swoich prywatnych autach instalujemy impregnat na szybach bocznych, jest zwiększony komfort jazdy, natomiast tą kluczową rolę podczas eksploatacji odgrywa ta szyba czołowa.
Przez jak długo cieszę się komfortem z jazdy po impregnowaniu szyby?
Producent preparatu określa ten czas około rok czy półtora, bądź też bardziej w kilometrach, około dziesięć do piętnastu tysięcy kilometrów. Zależy to jeszcze od kilku innych czynników. Przede wszystkim od tego, czy szyba jest gładka, niezużyta, krótko mówiąc. Na takiej gładkiej powierzchni, na takiej gładkiej szybie ten impregnat utrzyma się zdecydowanie dłużej niż na starej, zmatowionej, zrysowanej szybie.
Jaki jest koszt Zaimpregnowania przedniej szyby.
Zaimpregnowanie szyby w samochodzie osobowym to jest koszt od sześćdziesięciu, osiemdziesięciu do stu złotych, w zależności od modelu, od dostępności do tej szyby. Natomiast jeżeli chodzi o busy, samochody dostawcze, jest to koszt w granicach sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu złotych.